Dzień dobry, Piotr Karolewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu Kia Ceed Kombi Business Line w wersji Plug-in Hybrid. Przednia część w wersji hybrydowej mamy pełny grill, a także kilka dokładek stylistycznych oraz czujniki parkowania. Przednie światła w technologii w pełni L E D owej. Linia boczna w naszej wersji felgi siedemnaście cali, jest gniazdo do ładowania, ciemne szyby, a także długa i pojemna sylwetka kombi. Patrząc z tyłu mamy spory spoiler, dużą klapę bagażnika, tylne lampy w pełni L E D owe, zderzak, są czujniki parkowania, a także kilka elementów sportowych. Bagażnik w wersji hybrydowej jest delikatnie zmniejszony do litrów czterystu trzydziestu siedmiu, natomiast mamy kilka ciekawych schowków pod podłogą. Pierwszy, a także drugi, skrywający kabel do ładowania. Po lewej stronie jest lampka, gniazdko dwanaście woltów, haczyki do mocowania zakupów, a także uchwyty w podłodze do mocowania cięższych przedmiotów. Zapraszam do wnętrza. W naszej wersji układ napędowy hybrydowy, połączenie silnika spalinowego oraz silnika elektrycznego o łącznej mocy stu czterdziestu jeden koni mechanicznych, przekładnia biegów dwusprzęgłowa, automatyczna. Widoczność: nachylona przednia szyba, spore lusterka boczne z martwą strefą, a także lusterko wsteczne fotochromatyczne. Zegary w pełni wirtualne z możliwością konfiguracji pod kierowcę, wyświetlają wskazania nawigacji, a także komputera pokładowego. W naszej wersji multifunkcyjna kierownica wykończona skórą. Stacja multimedialna obsługująca Apple CarPlay oraz Android Auto z wieloma możliwościami ustawień pojazdu. Intuicyjny panel do obsługi klimatronika, ładowarka indukcyjna, grzane fotele i kierownica. Mamy także dwa gniazda U S B i gniazdko dwanaście woltów, mały schowek, w konsoli centralnej kolejny schowek i dwa cup holdery i kolejny schowek pod podłokietnikiem. Deska rozdzielcza miękko wykończona z przeszyciem, a także wskaźnikiem poziomu naładowania baterii. Mamy pojemne schowki w drzwiach, schowek pasażera, a także schowek na okulary, miękko wykończony. W naszej wersji bardzo wygodne materiałowo skórzane fotele z możliwością regulacji zagłówka w dwóch płaszczyznach. Zapraszam na tylną kanapę. Na tylnej kanapie mam wystarczająco dużo miejsca na stopy, na kolana, a także nad głową. W konsoli centralnej umiejscowiono dwa nawiewy na drugi rząd foteli. W przednich fotelach znajdują się kieszenie, podłokietnik z dwoma cup holderami, a także izofiksy. Kia Ceed Kombi w wersji Plug-in Hybrid to świetne połączenie praktyczności oraz ekologii. Super auto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie super auto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!